Witajcie, moi drodzy, w kolejnym poradniku. Dziś pokażę Wam, jak w bardzo szybki i prosty sposób utworzyć nowego VLANa na Mikrotiku. I przypiszemy sobie go do danego portu na routerze. Pierwsza zakładka, którą klikamy, to jest Bridge. Klikamy sobie nazwę naszego bridge'a. W Waszym przypadku może być to dowolna inna nazwa. Przechodzimy do zakładki VLAN, VLAN Filtering. OK. Następnie wchodzimy do Interface, zakładki VLAN i tworzymy sobie nowy VLAN. Nazywamy go, jak chcemy. Ja go podpinam pod interfejs, pod bridge'owy interfejs. Wkrótce dowiecie się, jak zrobić też inne. Możecie dowolny VLAN ID wstawić w zakresie od 2 do 4096, bo tyle jest VLANów. Apply, OK. Tworzy Wam się nowy VLAN. W interfejsach jest podpięty jako Guest. Następna zakładka IP Addresses. Nadajemy nowy adres dla tego interfejsu. Utworzył się nowy na interfejsie Guest. Na interfejsie VLANowym. IP, DHCP server, pierwsza zakładka, Setup, wybieramy Guest. Klikamy tylko dalej, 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 dalej. Zakończ. Utworzył nam się nowy serwer DHCP. Ja sobie jeszcze go dopieszczam w ten sposób, że po prostu nadaję nazwę, żeby się nie pomylić. IP pool, czyli ten zakres, żeby po prostu wiedzieć później, jak to zrobić. Następnie wchodzimy znowu w zakładkę Bridge, Ports. Wybieramy któryś z portów, na których chce być ten VLAN. No, w waszym przypadku może to być, nie wiem, inny. 10, 15, 20. Po prostu to wedle waszego widzimisię możecie sobie zrobić. W tej zakładce Pivot wpisujecie dziesiątkę, czyli VLAN, który utworzyliśmy.
I jeżeli podepniecie teraz pod VLAN 5 kabel, powinien dostać on adres z tej podsieci VLANowej. Można także oddzielić i odseparować ruch między główną siecią a siecią gościnną, ale to już Wam pokażę w kolejnym poradniku. Dziękuję Wam, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Cześć!